Główny inspektor sanitarny, mamy przypadek cholery. Główny inspektor sanitarny doktor Paweł Grzesiowski poinformował na antenie T V N dwadzieścia cztery, że zakażona kobieta pochodzi z województwa zachodniopomorskiego. Przebieg ciężki, bardzo masywna biegunka, odwodnienie, niewydolność nerek, konieczność leczenia dializami, wymieniał. Jak dodał, ze względu na stan zdrowia pacjentki zdecydowano o jej izolacji i przewiezieniu do specjalistycznego oddziału zakaźnego w Szczecinie. Kwarantannie poddano również osoby, które miały z nią kontakt. Doktor Grzesiowski podkreślił, że ani pacjentka, ani nikt z jej otoczenia nie wyjeżdżali za granicę. Chora to seniorka ze Stargardu, cierpiąca także na choroby współistniejące. Cholera, objawy i zapobieganie zakażeniu. Jak informuje Główny Inspektorat Sanitarny, cholera jest chorobą zakaźną wywoływaną przez bakterie, przecinkowce cholery, Vibrio cholerae, serogrupa O jeden lub O sto trzydzieści dziewięć. Bakterie te mogą przetrwać długi czas w wodzie skażonej odchodami ludzkimi. Poza człowiekiem, który wydala przecinkowce cholery z kałem, zarówno podczas choroby, jak i w czasie nosicielstwa, nie jest znany inny zwierzęcy rezerwuar zarazków. Do zakażenia człowieka może dochodzić poprzez spożycie skażonej wody i żywności, w tym między innymi surowych i niedogotowanych owoców morza. Po krótkim okresie inkubacji, trwającym od kilkunastu godzin do pięciu dni, pojawiają się objawy obejmujące między innymi wymioty i wodnistą biegunkę bez bólów brzucha i gorączki. Skurczowe bóle mięśni pojawiają się dopiero w wyniku zaburzeń elektrolitowych, a w miarę pogłębiania się odwodnienia i dyselektrolitemii pragnienie, suchość w jamie ustnej, chrypka, utrata elastyczności skóry, zapadnięcie oczu, zaostrzenie rysów twarzy. W większości przypadków objawy są łagodne lub nie występują wcale, a zakażone osoby stają się bezobjawowymi nosicielami. W ciężkich przypadkach dochodzi do zaburzeń orientacji, śpiączki i zgonu. Przy zastosowaniu właściwego leczenia, antybiotykoterapia i nawodnienie organizmu. Na skutek zakażenia umiera mniej niż jeden procent osób, u których wystąpiły objawy. Marek z L W A S, K S Info.